W najnowszym wydaniu tygodnika wsieci opisujemy nieprawdopodobną manipulację, jakiej dopuszcza się jeden z użytkowników, tak zwany cenzor polskiej Wikipedii. To sędzia z Wejherowa, któremu wyjątkowo nie podobają się hasła dotyczące Prawa i Sprawiedliwości oraz polityków PiS zamieszczane na Wikipedii. Co z nimi robi? Edytuje je. W jaki sposób? Wycina informacje, które jego zdaniem są nieistotne bądź nie wnoszą nic do informacji dotyczącej Prawa i Sprawiedliwości. Tymczasem są to przeważnie wpisy, które w pozytywny sposób opisują tę partię i najważniejszych polityków. Sędziemu z Wejherowa, który jest jednym z trzech najważniejszych ludzi w polskiej Wikipedii, mającemu największy wpływ na to, co dzisiaj w Wikipedii można przeczytać, nie podobają się na przykład informacje dotyczące dorobku naukowego świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego. Nie podoba się też historia Jarosława Kaczyńskiego, który w latach osiemdziesiątych i wcześniej współpracował z opozycją i walczył przeciwko komunie. Co jeszcze nie podoba się panu z Wejherowa, który ma tak gigantyczny wpływ na dzisiejszą Wikipedię? Ano nie podoba się chociażby Zbigniew Ziobro, Patryk Jaki i inni politycy Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast dużą estymą darzy chociażby Bronisława Komorowskiego, którego, któremu edytuje wpisy na Wikipedii. Tam wszystko jest ważne i wszystko jest istotne. Oczywiście w pozytywnym świetle pokazujące byłego prezydenta R P. Człowiek, który jednocześnie wpływa na zdanie miliony, milionów ludzi, jednocześnie wykonuje zawód sędziego, angażując się w wojenkę polityczną na Wikipedii. Czy to jest ta właśnie niezawisłość sędziowska i ta apolityczność sędziowska, o których tak często lubią mówić polscy sędziowie? Szczegóły w najnowszym wydaniu tygodnika wsieci.